W zadaniu ósmym mamy wyznaczyć równanie prostej, która będzie przechodziła przez punkt P o współrzędnych minus trzy, minus jeden, jednocześnie będzie prostopadła do prostej o podanym wzorze. Czyli tak, przede wszystkim, jeżeli dwie proste mają być prostopadłe, to oznacza, że iloczyn ich współczynników kierunkowych musi wynosić minus jeden. Współczynnik kierunkowy tej prostej to będzie jedna druga, czyli podstawmy sobie w miejsce a jeden jedną drugą i wyznaczmy a dwa, czyli współczynnik kierunkowy tej prostej, której szukamy. Mamy zatem jedna druga razy a dwa równa się minus jeden. Obie strony dzielimy przez jedną drugą, czyli mnożymy przez odwrotność przez dwie pierwsze, czyli przez dwa. Zatem a dwa to minus jeden razy dwa, czyli minus dwa. Gdy znamy a, to podstawiamy sobie wszystkie dane do wzoru na funkcję liniową, ponieważ poszukujemy wzoru prostej, a wykresem funkcji liniowej właśnie jest prosta. No i podstawmy miejsce a minus dwa. Wiemy jeszcze, że ta prosta ma przechodzić przez punkt P, czyli znamy x oraz y. No i podstawiamy pod y minus jeden, a pod x minus trzy. Czyli mamy tak, minus jeden równa się a razy x, czyli minus dwa razy minus trzy to będzie sześć plus b. Szóstkę przenosimy na lewą stronę, pamiętając o zmianie znaków, czyli minus jeden odjąć sześć to minus siedem. No i możemy podać wzór szukanej prostej. Y równa się a, czyli minus dwa x plus minus siedem, czyli odjąć siedem. Dokładnie tak samo postąpimy w przypadku podpunktu b. Poszukujemy prostej, czyli zapiszmy sobie wzór na funkcję liniową w postaci kierunkowej. No i co wiemy? Wiemy, że do tej szukanej prostej należy punkt P, czyli pod y podstawimy minus jeden, a w miejsce x minus trzy, no i jeszcze możemy wyznaczyć a. No bo wiemy, że jeżeli ta prosta szukana ma być do tej prostopadła, no to iloczyn ich współczynników kierunkowych musi dać nam minus jeden. Zapiszmy sobie to a, no bo a znajduje się tutaj jako ułamek zwykły, bo mamy ułamek dziesiętny, czyli to będzie minus cztery i pięć dziesiątych, czyli minus cztery i jedna druga, czyli minus dziewięć drugich. Tak, oczywiście tutaj sobie skróciłam to przez pięć. Mamy zatem pod a podstawimy minus dziewięć drugich razy a dwa równa się minus jeden. Obie strony podzielimy przez minus dziewięć drugich, czyli mnożymy przez odwrotność, czyli minus dwie dziewiąte. Zatem a dwa to będą dwie dziewiąte. Mamy A, dwa. Teraz byśmy chcieli jeszcze wyznaczyć sobie B, czyli w miejsce A podstawmy dwie dziewiąte, no i B spokojnie policzymy. Czyli minus jeden równa się dwie dziewiąte razy minus trzy, to może sobie po kolei rozpiszmy, czyli minus trzy pierwsze plus b. Minus jeden równa się, skracamy przez trzy, czyli mamy jeden oraz trójkę, czyli tu otrzymamy minus dwie trzecie, tak dwa razy jeden to dwa, trzy razy jeden to trzy plus b, czyli minus jeden plus dwie trzecie to będzie b. No i tą jedynkę zapiszmy jako ułamek o mianowniku trzy, czyli jeden to będą trzy trzecie, ponieważ trzy podzielić przez trzy da nam jeden, plus dwie trzecie równa się b, czyli b to minus jedna trzecia. Mamy b, znamy a, czyli podamy równanie prostej. Może tutaj y równa się dwie dziewiąte x dodać minus jedna trzecia, czyli odjąć jedna trzecia. Spójrzmy teraz na podpunkt C. Mamy tutaj podany wzór na prostą, y równa się minus sześć i mamy punkt o współrzędnych minus trzy, minus jeden. No i teraz znowu chcemy wyznaczyć równanie prostej, która przechodzi przez ten punkt i jest do tej prostej prostopadła. Czyli najpierw narysujmy sobie wykres tej funkcji. Y równa się minus sześć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, minus szóstki poszukujemy na y. No i ta prosta będzie przebiegała w ten sposób. Czyli mamy y równa się minus sześć. Wiemy, że ta szukana prosta ma przechodzić przez punkt minus trzy, minus jeden. Czyli mamy minus trzy, minus jeden tutaj i to jest punkt P. Czyli w jaki sposób należy narysować naszą prostą, aby przechodziła przez ten punkt i do tej prostej była prostopadła? No musimy to narysować sobie w ten sposób. No i teraz faktycznie mamy prostą, która przechodzi przez punkt P. Tu mamy kąt prosty, czyli jest do tej prostej prostopadła. No i uwaga, to absolutnie nie jest wykres funkcji liniowej. Równanie tej prostej to będzie x równa się minus trzy, bo zauważcie, że ona przechodzi dokładnie przez minus trójkę na x-ach. I jeszcze raz uczulam Was, to nie jest funkcja liniowa. To jest po prostu prosta. Spójrzmy teraz na podpunkt D. Sytuacja jest bardzo podobna, tylko najpierw mamy do narysowania prostą o wzorze x równa się jedenaście. Czyli już wiemy, że to nie będzie funkcja liniowa. No to rysujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście mamy na x-ach i prowadzimy prostą w ten sposób.
Następnie narysujemy prostą, która będzie do tej prostopadła i jeszcze będzie przechodziła przez ten punkt, czyli punkt minus trzy, minus jeden mamy tutaj. I żeby prosta była prostopadła do tej już narysowanej, musi lecieć w ten sposób. Tu będzie kąt prosty. Czyli jakie równanie ma ta prosta? Zauważcie, że ona przechodzi przez minus jeden na osi y. Czyli równanie tej prostej to y równa się minus jeden i to już jak najbardziej będzie wykres funkcji liniowej. Spójrzmy teraz na podpunkt E. Mamy oczywiście punkt P cały czas o współrzędnych minus trzy, minus jeden, czyli znamy x oraz y. Czyli tutaj musimy zacząć od tego, aby wzór tej prostej doprowadzić do postaci kierunkowej, czyli do postaci y równa się ax plus b. Zatem minus pięć y zostawiamy po stronie lewej, a po prawej mamy minus trzy x plus jeden. No i żeby mieć tylko y, obie strony podzielmy przez minus pięć. Zatem y to trzy piąte x odjąć jedna piąta. Tak, pamiętajcie o zmianie znaków. No i teraz możemy sobie zapisać zatem wzór na funkcję liniową w postaci kierunkowej, no bo takiej funkcji wzoru będziemy poszukiwali. Co wiemy? Wiemy, że ta prosta będzie przechodziła przez punkty minus trzy, minus jeden, czyli pod x podstawmy minus trzy, pod y minus jeden. Wyznaczmy a, ponieważ ta prosta ma być do tej prostopadła, to iloczyn współczynników kierunkowych musi być równy minus jeden. Podstawiamy trzy piąte razy a dwa równa się minus jeden. Obie strony dzielimy przez trzy piąte, czyli mnożymy przez pięć trzecich, zatem a dwa to minus pięć trzecich. Mamy już a, no i dzięki temu wyznaczymy b, czyli liczymy, zatem minus jeden to minus pięć trzecich razy minus trzy pierwsze plus b. Skracamy przez trzy, czyli tu mamy jeden, tu także, czyli minus jeden równa się pięć plus b, zatem b to minus sześć. Piątkę przeniosłam na lewą stronę i zmieniłam znak. Znamy b, znamy a, czyli wzór szukanej funkcji to minus pięć trzecich x dodać minus sześć, czyli odjąć sześć. Jeżeli natomiast chodzi o podpunkt f, no to tutaj postępujemy podobnie, czyli doprowadzamy to równanie do postaci y równa się reszta równania, czyli minus y odjąć y równa się x odjąć x.
Czyli minus y odjąć y to minus dwa y równa się zero. Zatem dzielimy obie strony przez minus dwa, y jest równy zero. No i tutaj uwaga, jeżeli mamy taką postać, czyli y równa się zero, to najlepiej sobie wykres takiej funkcji narysować i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Czyli lecimy. Mamy tak, y równa się zero, to będzie prosta, która będzie pokrywała się z tą osią poziomą. Czyli może zmieńmy sobie kolor, żeby to było lepiej widać. Tutaj mamy y równa się zero. Następnie my poszukujemy równania prostej, która przechodzi przez punkt minus trzy, minus jeden, czyli minus trzy, minus jeden tutaj, jest do tej prostej prostopadła, czyli ona leci w ten sposób. I tu już widać, że otrzymaliśmy prostą pionową, czyli wiemy, że to nie będzie funkcja liniowa. Czyli musimy to sobie odczytać, że mamy po prostu x równa się minus trzy, ponieważ przez x równego minus trzy na osi x-ów ta prosta będzie przechodziła. Zresztą możecie zauważyć, że każdy punkt, który należy do tej prostej, będzie miał pierwszą współrzędną, czyli x-ową, równą właśnie minus trzy.